Siemanko, z tej strony Woncki. Nadszedł czas na kolejny turniej, długo oczekiwany. Tak jak zapowiadałem, ten turniej będzie w trybie solo. Turniej będzie się składał z trzech rund. Pierwsza runda odbędzie się w tą niedzielę, druga i trzecia każdą kolejną niedzielę, także 3 tygodnie, 3 rundy, 3 szanse na zdobycie punktów. Punktacja standardowo tak jak zwykle, czyli za poszczególne miejsca plus za każdą eliminację przeciwnika. Nagroda główna w turnieju to będzie 1000 V-dolców. Jeśli ktoś ma ochotę sobie zgarnąć PaySafe Carda o wartości 40 zł, jak najbardziej zapraszam. Zapisy. Zapisy będą dostępne na moich live'ach. Będę się starać przynajmniej co drugi dzień robić live'a, aż do rozpoczęcia turnieju. Nagrody za drugie i trzecie miejsce również będą, ale jeszcze nie mam dokładnie ustalonych, więc to będzie kwestia podana przy pierwszej rundzie turnieju. Jeśli ktoś ma ochotę pograć, zabawić się, może coś wygrać, zapraszam w tym tygodniu na moje live'y. Na każdym z live'ów będzie możliwość zapisania się. Zapisanie się będzie poprzez komendę, ale wszystko będzie podane na live'ie, także wystarczy tylko wbić na live'a, zorientować się, co trzeba zrobić, wykonać to i gotowe. Trzymajcie się, widzimy się na live'ie, na razie.